Dzień dobry Państwu. Od 4 dni mamy już nowy rok, a w nowym roku mamy historyczne rekordy cenowe na polskich stacjach benzynowych. Odnotowaliśmy bowiem przełamanie tej psychologicznej granicy 5 zł i w niektórych województwach odnotowujemy nawet cenę średnią dla benzyny 95, a więc najpopularniejszego paliwa, w granicach 5 zł i 9 groszy. Rekordy zresztą dotyczą nie tylko tego najpopularniejszego z paliw, czyli 95 tak zwanej, ale wszystkich właściwie rodzajów paliw dostępnych na polskich stacjach, czyli oleju napędowego, benzyny 98 czy autogazu. Podwyżki te, jakkolwiek koncerny próbują tłumaczyć podwyżką stawki podatku VAT wprowadzonej 1 stycznia tego roku z 22 do 23%, nie brzmią przekonująco, bowiem podwyżka tego rodzaju dałaby z matematycznego rachunku zaledwie 4 czy 5 groszowy wzrost ceny, a ta wzrosła o groszy kilkanaście. Nie da się również jej wytłumaczyć w żaden sposób z zachowaniem rynku międzynarodowego, czy ceną ropy na rynkach zagranicznych, czy zawirowaniami kursów walutowych między złotówką i dolarem, czy między dolarem a euro. To też właściwie można doszukiwać się tutaj jakiejś inspiracji natury, powiedziałbym, pozaekonomicznej w decyzjach cenowych koncernów. Jak mówię, dotyczy to nie tylko najpopularniejszej z benzyn 95, ale także wszystkich innych rodzajów paliwa. Pytanie wtedy, jak może wyglądać sytuacja w najbliższych tygodniach, czy w najbliższych dniach nawet, pozostaje otwarte, jednak wydaje się stosunkowo prawdopodobny scenariusz, iż większość stacji indywidualnych czy przymarketowych, które do tej pory trzymały dosyć niskie poziomy cenowe i starały się klientów przyciągać opóźnianiem podwyższania tychże cen, będą prędzej czy później zmuszone to zrobić, po czym możemy spodziewać się, o ile nie nastąpi oczywiście jakaś istotna zmiana na rynkach międzynarodowych, pewnego obniżenia cen na rynku krajowym.